Przed Państwem pancerny telefon doogee S pięćdziesiąt osiem Pro, który służył właścicielowi dość długo, jak zresztą widać po zużyciu. Ekran się poddał i odmówił posłuszeństwa. Telefon ma liczne zabezpieczenia, wzmocnienia, certyfikaty, ale nie zalecamy ich specjalnie sprawdzać. Podgrzewamy oczywiście, żeby łatwiej było go rozebrać. W wielu telefonach doogee czy Hammerach wymiana ekranu jest łatwa, ponieważ otwiera się od przodu, wypina ekran, czyści i wkleja nowy. Niestety nie w tym przypadku. Trzeba więc odkręcić wszystkie śrubki, ściągnąć osłony, a później tylną obudowę. W tym przypadku wyciągamy większość elementów. Nawet taśmę ekranu wpina się od spodu płyty głównej. Części do doogee są słabo dostępne. Ten ekran przyszedł prosto z Chin w gustownym opakowaniu. W zestawie znaleźliśmy dodatkowe narzędzia, które miałyby pomóc nam w wymianie tego ekranu. Szkoda nerwów. Zatem wklejamy ekran na swoje miejsce. Skręcamy ten pancerny smartfon i voilà.